Hey, Bill, look, there's a boat.
Cześć wszystkim bardzo serdecznie, z tej strony Kapitan Rex i wróci...
Nope. Gotta be a sailboat.
Ium.
Why's that?
wróciliśmy do naszej serii Red four Deada i gramy nowymi postaciami.
I ain't stopping a boat every fifteen minutes to go look for gas.
Przepra- Przepraszam, a czemu pan jest taki ufulutkiem?
A nie wiem, Rysiek jest Franklinem. Nie, dobra, nie, Francis. Ja jestem Billem.
Let's do it.
Gram bo dzisiaj Billem, a Rysiek gra Francisem. Jakoś ta gra, ta postać się nazywała.
There's a boat. Not that boat, Francis.
Tak ja mam przerobionego, wiesz na co? Na małego kurdupelka.
Wiem. I...
Reloading!
No i widzowie. O dzisiaj gramy tymi mowami, nowymi postaciami z tej już, z tej kampanii. Bo z tamtymi już pożegnaliśmy się i ktoś umarł.
Extra sidearm.
To byłem ja.
Tu się możesz postarać, możesz na kusa, że jak spadasz się, to na kusa normalnie nie giniesz. A jak bez kusa, to bierze ci H P.
Ja, wiesz jak to ja jestem. O, piguły do dupy.
No tutaj nie ma. Hm.
Let's head downriver to find a
A czy strzykawki do dupy, co ja mówię?
A.
Strzykawka do dupy. O, ale full power. Chodźcie. A tacy się pobawić. O, pluwa, gdzie? Moje. Ja nie paniu Maju, ja nie chciał.
Dziękuję.
Już nie żyje.
weapons here.
Pompa.
Tak to mam.
Pompa.
Sailboat, Francis.
Chcesz automata czy nie automata?
O, jakie fajne skarby.
Uwaliłem. Uwaliłem gościowi głowę.
A, nie. A ja gościowi uwaliłem e, pęglacza.
A, się domyślam. A ja nie wiem, grać sikierą czy o. E, kałak sobie wezmę.
An assault
Ja gram automatem, nie wiem czemu.
Nie wiem, ja też jakoś na automata teraz przerzuciłem. O, zobaczyć na filmiku, co ja zrobiłem.
Reloading!
Pokażesz mi, jak będziemy rzucać.
A.
<laughs> Dobra, robimy to.
E. Czekaj, stój, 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 stój. Na pewno jesteś pewny to otworzyć?
Okay, so I'm not get ready with some fire.
A może nie.
Boomer around here.
Może ty.
<laughs> Otwórz.
A dasz pięć zeta? Dobra. Ja otwieram, ty strzelasz.
Hey,
Boomera zabiłem.
Dobra.
Uciekaj.
Panie, panie Maju, ja nie chciałem panu obudzić z grubego snu. Panie Maju, panie Maju, proszę zostawić.
got a weapon here.
O, tak mi się zmienił. Ja się miałem kuzerce, a teraz mam... Dobra, ja idę do góry, nara, zostawiam was.
Pilnuj. O, taką postacią, no ale mam przerobione.
Co mamy? A tu i celownik działa w tym?
E, Zoe, Zoe.
O! Katana!
Dobra, ale... Rysiek, ratuj.
You're not through yet, kid.
O, a ta postać jest z Residenta Evil cztery Remake. Co wyszło teraz w tym roku.
Don't get too used to it.
Remek jest fajny.
Ja se kupuję?
Ja mogę?
Nie.
Mogę z tego strzelić.
Ale nie chcę cię martwić, ale ja kupuję Resident Evil e, dwa Remake.
A ja będę kupywać Stalker dwójkę.
Starter dwa.
Pass the brick.
Tak, no, o, okazało się, o, no święta mają zniżyć o, o pięćdziesiąt procent, to pomyślałem, a co tam? Tak kupię doładowanie za sto pięćdziesiąt złotych, to kupię.
Czekaj, on kosztuje dwieście...
dwieście.
dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych, bo ona z jakimiś tam premierami. E, pogram tym, pałką od policjanta, nie biłem nigdy. No tak, latki, nie wiem czemu.
Tadek, ja idę na chwilkę grę. Jeszcze, o, zapomniałem coś
To nagranie?
Taki szybko do... Tak, musimy szybko iść do Sejfasa.
No to powiedz, to chodź.
Chodź szybciutko. Bo ja... Bo ja, panie Maju, ja nie będę. Gdzie to masz? Szybciutko.
No to jest tylko dwa mapy. Razem z nim to jest trzy.
E, weź się niego. A i widzowie moi kochani. E, od środy zaczynamy serię, e, będą live'y i będziemy grać e, nowe gry też. Chyba jedna jest nowa, co ja tam dawałem. A resztę będziemy grać e, prawdopodobnie sobota jest Solnaner.
E, Panie Maju.
Wcześniej będzie Solnaner, a startera prawdopodobnie zrobię we wtorek.
Dobra, ja muszę jeździć.
Gonna heal.
Albo mi się uda zrobić jeszcze ten sam.
Okej. Tadziu, jazdy to A G D, wiesz jak to mówią.
To i to ja. Okej. I widzowie, ja już wam powiem, kiedy będą live'y, bo ja ustawiałem wczoraj po północy.
Francis, use your first aid kit.
Trzy godziny siedziałem przy tym. Poustawiać, jaki termin dać. Mm, już wam mówię. Na żywo. siódmego sierpnia jest Payday dwa, godzina czternasta trzydzieści pięć. Scissor Get All of Hell. Yy, czternasta pięćdziesiąt, szóstego sierpnia. U F O y, Anno, odcinek pierwszy, powołanie do wojska do X komu. Y, piątego sierpnia, piętnasta dwadzieścia. Sojaner, y, odcinek drugi. Dzisiaj robimy drogi. Y, czwartego sierpnia, godzina piętnasta dwadzieścia osiem. Resident Evil pięć, poznajmy postać Heroes. drugiego sierpnia, godzina siedemnasta dwadzieścia pięć. Takie mam, y, live'y są. A z Paydaya będziemy, z Paydaya siódmego sierpnia, y, będziemy robić napad na bazę wojskową.
I'm ready. You ready?
Baza wojskową to jest bardzo ciężka misja, bo tam trzeba mm, dużo tam się skupić, bo tam y, dużo są te wojska, dużo tych napaści.
Dzień dobry, przepraszam, ale musiałem stracić sprawę potrzebną.
Nic nie szkodzi. Powiedziałem widzowie, kiedy są live'y u mnie. I cię też zapraszam, Rysiu, na live'ika.
Ja może będę u ciebie moderatorem jakoś to się tak nazywa.
No, się jeszcze zastanawiam. Jak się nie będziesz ze mną kłócić. A, wam nie mówiłem.
Ale i będziemy...
No ja mówiłem wam, to jest mój brat właśnie. Z moim bratem nagrywam. Ja już wam mówiłem kiedyś, ale Z moim bratem.
Będziemy razem live'a nagrywać też. Chyba.
No, ale to... <gasps> Kiedyś, jak on będzie miał dobrego kompa. Jak on chce do naprawy.
Przecież za jakiś e, rok będę miała e, naprawionego. Ciekawi mi, co mi tam wsadzi teraz.
Nie wiem, no może dać ci lepsze te pamięci RAM, bo to może pamięci RAM też nie
Ja chcę, e, ja chcę mieć trzydzieści dwa giga.
To ci nie uruchomi na płycie głównej.
Ale ja będę kupywać płytę główną za sześć stów e, pod procesor nie e, tego.
A D M A?
Co?
A, A M D? Czy Intela?
Tak. Bez in-, nie jest Intela, taki A D D.
O, czyli z, z Intela nie będziesz kupywał płyty.
Nie, a ja będę kupywać e, chyba z, za jakieś siedemset.
A da, Ryzen trzy tysiące albo pięć tysięcy na lepiej będzie ci.
No ja będę kupywać e, ten za jakieś tam siedemset procesor.
To zbieraj.
Ja będę ku-, kupywać, nie, ja będę kupywać porządny komputer, e, kartę i wszystko tak, bo ja
Kartę masz dobrą.
tak, ale ja chodzi mi o to, żeby wydajny e, w grach. A jak okaże się, o karta jest e, szlakim takim,
Ej, jęzor.
wiem, musiałem trzy kule na niego zmarnować.
Ej, a nie był Witch.
I co tam?
A, pożegnała się z tobą i powiedziała, że się z tobą nie chce witać.
Ale
Ja to pamiętam.
Masz tam prezent, głupia paniusio.
Oj, przepraszam.
Oj. E, do mnie idzie. Głupia pinda.
Mm, złe info.
Nie, no nie, głupia pinda będzie mnie teraz. No, Tadziu, ratuj.
Oj, kratki, kratki.
O.
Potem się ci coś dam, okej?
No nie, przyszedł na pan, który lubi robić w dupę. No nie, kolejny pan, który lubi w dupę.
Hm.
Masz jakieś pilce czy coś?
E, tak.
Otwórz mi te drzwi, co tu się stanęło?
Nie chcesz wiedzieć.
No i chuj.
Oj nie. Gorączka D D S.
E, pierwszy raz widzę to wywalone.
Hey, here's a No, Francis.
Eee, szukaj apteczki.
Hold up.
Gorączka D D S. Dziękuję bardzo. Tymczasem ja się napiję pićka.
Yeah, you're gonna need this.
Gdzie ty idziesz?
No tam.
Jak ja nie lubię nigdy po wodzie.
A i widzowie, czy chcecie live'y z Mortal Kombat? Bo z moim bratem już e, gramy od wczoraj i dostaje łomotę ode mnie na, na dzień dzisiejszy.
To się, mu, e, to się mówi w papu w papu. Ta gra się nazywa Tadek w papu w papu.
A, jak macie taką umiejętność, że m- możecie wywalić gościa zęby, uderzyć, to jak to nazwałeś?
Takie coś jak to się... E, jak ktoś wie, jak to jest World of Combat dwa e, Edition w mieście.
Mortal Kombat dwa, nie, Mortal Kombat jeden ma wyjść w tym roku, to ja się patrzyłem w zwiastun, a
Ale i tak Tadek nic, to ma być remis.
nie, Remik to już jest e, jedenastka. Mówi, że już nie będą produkować e, Rezydenta Evila. E, Tfu, Rezydenta Evila e, mówili w tym roku, e, dwa lata temu, jak już wyszła ta, ta trójka i ta czwórka, mówili czwórce, że już nie wyjdzie e, żadna, żadna część Rezydenta Evila.
Ale cię za... Jak chcesz wziąć, to bierz.
Patrzę się na stronie Rezydenta, w tym roku albo w przyszłym roku wyjdzie Resident Evil dziewięć. A ja tak, no kurde, jak e, może wyjść Resident Evil dziewięć, jak tak, nie wiadomo co się stało z Lian, Lian, bo on w szóstce był i do dzisiaj nikt nie wie co się stało z nim.
No.
Nikt nie wie co się stało z Ashley, z Adą i z innymi postaciami. Nikt nie wie.
E, jakby to uznać, Esi miała, e, Esi, e, Esi i
E, pójdź tam są apte jest apteczka. Ja wiem, że e, w czwórce my musieliśmy tą Ashley uratować z tymi zombiakami, to, to, to. I było tym.
ja to się
E, przynieść.
dowiedziałem e, o Esi, musiała być tam uratowana, o coś tam ją e, tam. O, jest scenka, jak dobrze się przyjrzy, jest jedna scenka, ale to jakby uznaję.
E, ulecz mnie.
Ciebie uleczę, tamtych nie. No nie, głupi Enter mnie. Liza, pomocy, zabij mi ich.
Czekaj, granat wrzucę. Chodź, ja mam, ja mam, ja mam chyba.
Się uleczę. No kuźwa.
Widzowie, zapomniałem wkleić plus osiemnaście. To ja wkleję jeszcze w montażu.
Nie wiadomo, co mi się powie.
No.
No dajcie mi go podnieść do jasnej jajkowatej pani.
Co ty powiedziałeś?
Już muszę do
A nie, wcześniej. A nie powiedziałeś y, k, u, y, coś tam?
jajkowatej. Nie powiedziałem P i chyba jakoś tak powiedziałem.
A, powiedziałeś prawdopodobnie kuźwa. O, to powiedziałeś, ale to nie jest prawdopodobnie przekleństwo, ale to YouTube tak będzie wiedział.
Dobra, dobra. I tak jestem, e, mam czternaście, no czternaście lat.
Dobra, mam aptekę. Leczę się.
Przecież ja mam czternaście lat, Tadek, to nikt mi nie może zabronić.
Ale nie mogą. Ale...
Ja powiem, wiesz co? Ja nie pani Maju. Chyba nie jaki to jest język. Tadzik. Wiesz co to jest nie pani Maju?
Bajo jajo, bajo jajo, dawaj mi te jajka cholerne.
Nie. No, tak to nie. Ja.
To nie ja.
Ja nie pani Maju, ale ja, ja nie chciał, ja nie wiedział. Ja nie chciał, ja nie wiedział. No i szlakiem mam.
Look, I'm here. I got you, man. Grab my hand and we're gonna get you back on solid ground.
Tadziu, serce nie boli, bo mam siedemnaście. Jak widzę.
To się nie wpychaj pod celownik. Weźcie niego.
<laughs>
Weźcie niego.
Gruby cię atakuje. Co od tego oni? Nie mów, bo oni mają wywalone. Kurwa.
I'm no doctor.
Głodno.
You're not dead. So come on. Let's get you up and moving.
Eee, żegnam. Żegnam was.
Reloading!
Let's get you up so we can keep.
Hell, I guess that's one I owe you.
I'm on my way!
Tadzik.
Jestem, a ja już spierniczam.
Ja mam to gdzieś. Ja jej zostawiam. Czekaj, my jesteśmy na... Na...
No i się tak tepną.
Cover me, gonna heal. Everyone is on.
Nara. Ej.
No on się tak tepnie. Tu.
We've got to get inside!
Cover my ass. Get your asses in here!
Lock the door.
Na sobie snajper.
A ty na niebo.
A ja się napiję mojego najlepszego soczku. No, no, no.
A. A, trzeba się napić.
Nie wiem, dobra.
A. Dobra, Rysiek, muszę ci wytłumaczyć. Pamiętasz wtedy, w drugim odcinku, co to się stało wtedy? Pamiętasz?
No pewnie ich kryte.
Karnistry. Musimy teraz włączyć zasilanie. To jest łatwe.
Nie mam, musimy biegnąć tam.
Nie, ja ci teraz tłumaczę. Chodź tutaj. Ja ci wszystko wytłumaczę. Posłuchaj. Musimy włączyć generatory. Wszystkie trzy.
This looks like the last bridge before open water.
I musimy do góry. Potem to się zepsuje. Ktoś musi zejść tutaj.
O co chodzi teraz?
No musimy włączyć generatory, wejść tutaj. Jak się zepsuje, musi ktoś zejść i to naprawić.
This should last until we say.
A ja to zrobię. A ktoś musi wtedy pilnować dupci.
Twoje ich czterech liter śmierdzących.
Ammo here! Get ready, this thing's gonna make a racket.
I do generatora, i do generatora.
Nie, ale nie może tak samym nic latać, głupia witch.
Włącz generator.
Się po sobie
Ja włączyłem.
Incoming!
Dobra, do portu.
Ajpę mam.
Get it off! Get it off!
Do nas, do nas.
Get ready. Let's do this.
Pilnujcie. Do góry, do góry, do góry.
Tylko człowieka.
Ja musiałem. Ej, zabijaj!
Ja mam najgłupszą broń.
Uratuj Zoi.
Kij z nią. No zostawcie mnie, no ja...
Watch your ass! Come on, come on!
Kto powiedział, że będzie łatwo?
Thanks. I owe you.
First aid kit over here.
Porządna broń.
Really hurt.
Dobra, dobra, włączyliśmy generator.
Incoming!
E, Ulecz się.
Hold up, I got something for you.
I'm healing.
Watch my back! Cover me.
I feel terrible.
Ammo here!
Tyle tanków.
Nie wiem właśnie, zbugowałem coś.
Masz kija.
Still, I can heal you. Run to the bridge!
Dobra, chodź, chodź. Do góry, do góry, do góry, do góry. Ja ci Rysiek powiem kiedy. Chodź, chodź, chodź. Do góry, do góry, do góry.
No. Klikam.
Ale do góry tutaj, do mnie!
Ale to gór.
No jestem!
Ale...
Get to the bridge! Come on! Get to the bridge!
Ruli. Idź na działko, na działko.
Start already.
Gdzie?
Tu.
No k***a.
Dobra, ty idź na dół, włączysz generator. Pilnuję.
The bridge stop.
Szybko. Włącz generator.
A jak ja mam potem wejść?
Dobra. Idź, włącz generator. Włącz generator.
O, no,
Nie włączać, musisz przytrzymać.
Nie, <laughs> poświęciliśmy cię. Zostawcie znicz w komentarzu na Ryśka.
Za to zostałem osiągnięcie.
No wiem. Najważniejsza ofiara, ale mogłeś dostać cztery osiągnięcia, jak mogłeś zagrać Billem, ale jak gram Billem, no to ja zrobimy po, poza live'em. Dobra, dwadzieścia cztery minuty. No to dużo nie jest. Użycie cztery apteczki. To tak mało. Użycie defibrylatora. Użycie bomby. E, ale Witch było mało. Tylko jedna była.
Nie.
Bo jak ja grałem z, z kimś, z Bartkiem, to my mieliśmy pięciu Witch, ale na tej drugiej mapie. Dobrze widzowie, dziękuję za oglądanie. Dziękuję. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i subika. Widzimy się na live'ach drugiego, piąty, szósty, siódmy. I może czwarty, ale to muszę, musiałem, no zobaczycie. I zostawcie łapkę w górę, komentarz i subika.
A z czego?
Z Rezydenta z jakieś kilka gier, ja ci Rysiek powiem jakich. I dziękuję widzowie. I życzę wam dobrej nocy. Ten film zostanie publikowany w niedzielę godzina dziesiąta. I będziecie obejrzeć, będzie już na playliście. Widzimy się na live'ach i siemano i życzę wam dobrej nocy. Do widzenia.